Ty. Anagra. Czaisz to? Ty, europejskie studium zawodowe, ty. Czaisz to? W ogóle, nie wiem. Może się przejdziemy do tej szkoły i zobaczymy, co jest w 5. No bo jak tu są takie wypasione cykadełka, liceum, technikum, policealne. Chodźcie do środka. Chodź. No, w ogóle to słyszałem o tej szkole już sporo razy. W ogóle elitarne technikum fryzjerskie, liceum kosmetyczne. Ty, liceum fryzjerskie. Ty, policealna szkoła kosmetyczna. Policealna szkoła fryzjerska. Kursy kosmetyczno-fryzjerskie. Stylizacja paznokci, makijażu. No, się zapowiada dobrze. To wparuję tam na tajniaka. Ciebie jakby co nie ma. Zobaczymy, czy się uda. No zobaczymy. Powiem prosto, nie będzie łatwo. Jakby to powiedzieć, szkoła wydaje się fajna. Ty. Ty, patrz. Łanowa 4. Patrz, jak się reklamują. 42, 632, 50, 60. Normalnie jak taryfa ulgowa. Jeszcze strona internetowa. No. Też trzeba własną założyć. Dobra, chodźcie też. Technikum, liceum. Ty, policealna. O. Ich tam jest więcej. Normalnie cała sala. Do wszystkich ludzi oraz do mojej rodziny. Jeśli oglądacie ten film, to znaczy, że ja się tu uczę. Jest to bardzo cudowna chwila w moim życiu. Dlatego kocham was wszystkich. Jedziemy dalej. Tutaj na pracowni pracują na najlepszych produktach. Wszystko z Golden Rose. Lakiery do paznokci. Też Golden Rose. Kurde. Wszystko jest Golden Rose.
No ale co do tego, to ta sala jest od paznokci. No to ładnie wygląda. Tutaj po krzesłach widać, że tu odbywają się usługi fryzjerskie. Strzyżenie, podcinanie, farbowanie, trwałe i różne takie. Przykłady. A tutaj? Zabiegi! Usuwanie trądziku i różne inne sprawy odbywające się twarzowo, odmładzają. No ale dalej. Za to tam zaczyna się make-up.
Chyba tam, kurde.
A tu odbywa się właśnie make-up. No i tutaj też dziewczyny pracują na Golden Rose, błyszczyki, szminki, fluidy, cienie, różne takie bajery, szmery. Cześć. Właśnie oprowadziłem Was po czterech pracowniach, które znajdują się właśnie w tej szkole. Mam nadzieję, że spodobał Wam się nasz filmik. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, możecie przekonać się sami. Zapraszam na Łanową 4 do Anagry. Dziękuję, do widzenia.